Dzień dobry, witam serdecznie klasy szóste. Dzisiaj temat 34, czyli Napoleon, a sprawa niepodległości Polski. Zanim przejdziemy do samego Napoleona i do Polaków, którzy walczyli u jego boku, to już taki mały spoiler, to przejdźmy do końcówki wieku XVIII. Mianowicie rok 1794 to jest rok, w którym odbywało się powstanie kościuszkowskie, które niestety wiemy, że pomimo tych początkowych sukcesów ostatecznie upadło i wielu spośród tych walczących Polaków w 94 i na początku roku 1795 było zmuszonych do emigracji. Po prostu uciekali z kraju i okazuje się, że częstym celem tego wyjazdu z Rzeczypospolitej będzie Francja. Powodów było kilka, ale ten najistotniejszy był taki, że Francja miała tych samych wrogów co Polacy. Od czasów początków rewolucji francuskiej, dla przypomnienia był to rok 1789, Francuzi narazili się wielu licznym europejskim potęgom, takim jak chociażby właśnie Austria, Rosja czy Prusy, czyli ci nasi trzej zaborcy. Tak więc tu mamy wspólny mianownik, wspólny interes, mamy tych samych wrogów. Tak więc od roku 1795 Polska przestaje istnieć i no nie oszukujmy się, Polacy mieli jeden główny cel: jak najszybciej przywrócić Polskę na mapę Europy oraz świata. I okazuje się, że szansa na to pojawiła się niezwykle szybko za sprawą postaci Napoleona Bonapartego, którego znamy z ostatniej lekcji. W każdym razie Jan Henryk Dąbrowski, tę postać znamy z naszego hymnu oraz nieco o nim wspominałem w lekcji ostatniej, którą mamy tutaj na YouTubie. To Jan Henryk Dąbrowski właśnie w Paryżu, rozmawiając z Napoleonem, namówił go do tego, by utworzyć u boku armii napoleońskiej armię polską, która miałaby walczyć ramię w ramię ze wspólnymi wrogami, czyli no właśnie z tą Rosją, Austrią oraz Prusami. No i oczywiście tutaj cele były wspólne, no i to też miała być korzyść dla jednej i dla drugiej strony. Napoleon zwiększa swoją armię o Polaków, a Polacy liczą, że w zamian za pomoc Napoleon pomoże w odzyskaniu niepodległości. I powiem Wam, że naprawdę niewiele zabrakło do tego, by Polska tę niepodległość odzyskała niezwykle szybko, ale tak się nie stało. No bo mam nadzieję, że wiecie, że święto niepodległości w naszym kraju to jest 11 listopada, a miało to miejsce dokładnie w 1918 roku, no bo to święto wynika z tego, że w 1918 roku, czyli po I wojnie światowej, Polska odzyskuje niepodległość, czyli no jak ktoś jest dobry z matmy, to może sobie szybko policzyć, że <laughs> no, Polacy dość długo czekali na tę niepodległość, bo dokładnie to 123 lata, tak więc u boku Napoleona się nie udało. Ale dlaczego O tym powiemy sobie w przyszłym tygodniu, a dzisiaj powiemy sobie o tym, co się działo na początku współpracy polsko-francuskiej. W każdym razie w roku 1797 powstaje armia polska, która została nazwana Legionami Polskimi. Założycielem oraz dowódcą tej armii będzie oczywiście Jan Henryk Dąbrowski, czyli główna postać, która znajduje się w naszym hymnie. A mówiąc już o hymnie, to hymn właśnie w tym samym roku, czyli w 1797 stworzył Józef Wybicki. Pieśń ta nazywała się Pieśnią Legionów Polskich we Włoszech. Dzisiaj tę pieśń znamy jako Mazurek Dąbrowskiego i pieśń ta oczywiście nawiązuje do samego Dąbrowskiego, jak sama nazwa nam wskazuje. No chociażby mamy tam tekst Marsz, marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski. Co prawda dzisiaj tak brzmi ten refren tego naszego hymnu, natomiast kiedyś brzmiało to troszeczkę inaczej, tekst był nieco inny, ale jak ktoś jest dociekliwy, to znajdzie sobie w internecie. No i sam ten tekst, czyli Marsz, marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski, podpowiada nam, że Legiony Polskie zostały założone we Włoszech. No i też sam tekst Marsz, marsz z ziemi włoskiej do Polski mówi nam o tym, że Polacy mieli jak najszybciej odzyskać niepodległość, czyli to była pieśń, która zachęcała legionistów do walki. I oczywiście w samym tym tekście, w samej tej pieśni była mowa o wydarzeniach z czasów bieżących, z tamtych lat, ale także były nawiązania do lat poprzednich, kiedy Polacy również znajdowali się w bardzo trudnych sytuacjach w swojej historii, ale potrafili sobie z nich wyjść obronną ręką. No chociażby mamy tekst, jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. To jest oczywiście nawiązanie do bardzo trudnej sytuacji z naszej historii, z potopu szwedzkiego z 1655 roku, kiedy wydawało się, że po jednym roku ataku Szwedów na Rzeczpospolitą Polska przestanie istnieć, ale udało nam się z tego trudnego momentu wyjść obronną ręką. I Polacy liczyli, że podobnie będzie z odzyskaniem niepodległości, co ostatecznie niestety się nie wydarzyło. W każdym razie legiony walczyły u boku Napoleona i miały liczne sukcesy. Udało się pokonać między innymi Austrię oraz Prusy. Natomiast wydawało się, że po takich sukcesach Napoleon będzie bardzo dobrze traktował legionistów, a okazuje się, że Napoleon miał respekt spory przed Rosją i by nie niepokoić cara, postanowił, że legiony polskie zlikwiduje, a legionistów wysyłał na przeróżne misje. Wydawałoby się takie dość nietypowe, no bo wysłał na wyspę tych Polaków, na wyspę Santo Domingo, to jest dzisiejsze Haiti, gdzie mieli stłumić powstanie antyfrancuskie. No i to dla Polaków musiał być spory policzek, przecież Polacy działali pod hasłem wolnościowym, dla nich liczyła się wolność, sami próbowali przecież walczyć w powstaniu, a tu Francuzi z Napoleonem na czele zmuszają Polaków do tego, by te hasła wolnościowe niszczyć na tej wyspie Santo Domingo. W każdym razie Istotny jest dla Polaków rok 1807. Legionów polskich już nie było, ale Polacy u boku Napoleona cały czas walczą i w 1807 roku udało się pokonać Prusaków oraz Rosjan i Napoleon podpisuje z władcami tych państw, czyli z królem Prus oraz z carem Rosji, podpisuje pokój w Tylży i dla Polaków jest to o tyle istotne, że na mocy tego pokoju powstaje Księstwo Warszawskie. No już sama nazwa nam wskazuje, że są to ziemie dla Polaków, ale mamy tutaj kilka haczyków. Przede wszystkim to były ziemie dla Polaków, ale nie rządzone przez Polaków. Tymi ziemiami oficjalnie zarządzał król Saksonii, a w rzeczywistości władcą tego państwa tak nieoficjalnie był Napoleon Bonaparte. Co nie zmienia faktu, że Polakom żyło się tam nieźle. To była taka namiastka niepodległości i niektórzy Polacy z tamtych czasów wierzyli, że to Księstwo Warszawskie bardzo szybko zmieni się w niepodległe państwo polskie, kiedy uda się pokonać kolejnych wrogów. W każdym razie w Księstwie Warszawskim stworzono nową konstytucję, inną niż tą, którą znamy z 3 maja 1791 roku. Ona była jeszcze bardziej liberalna, czyli taka wolnościowa. No chociażby prawa wyborcze do tej pory znamy, że mieli tylko i wyłącznie szlachcice, a okazuje się, że w Księstwie Warszawskim prawa wyborcze mogli mieć również mieszczanie. Co prawda ci najbogatsi, no ale jednak kolejna warstwa społeczna zyskuje nowe prawa. Inna rzecz jest taka, że chłopi zyskują wolność osobistą, a dobrze wiemy, że chłopów było najwięcej, a ich życie było bardzo uzależnione od szlachcica i do najlżejszych nie należało. W każdym razie ta konstytucja też opierała się na kodeksie prawa, kodeksie Napoleona, który poznaliśmy na lekcji ostatniej. I istotna sprawa jest też taka, że w Księstwie Warszawskim mogła też istnieć armia, która liczyła kilkadziesiąt tysięcy żołnierzy i na czele tej armii stał Poniatowski. Ale nie, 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 nie ten Poniatowski, którego znamy z lekcji jeszcze tam kilku wstecz, nie ostatni król Polski, czyli Stanisław August Poniatowski, a jego bratanek, postać absolutnie wybitna, nie tak jak ostatni król Polski. I mowa tutaj o Józefie Poniatowskim. Co się dzieje dalej? W 1809 roku okazuje się, że Księstwo Warszawskie zostaje napadnięte przez Austrię, no i ten Poniatowski, Józef, poradził sobie na tyle dobrze, że powstrzymał najazd armii austriackiej, chociażby taka słynna bitwa pod Raszynem, ale okazało się, że też ten Poniatowski dokonał kontrataku, czyli napadł na Austrię, no i na Austrię napadli również Francuzi, którzy zdołali Austrię pokonać i Austriacy zostali zmuszeni, by oddać ziemię Polakom, które zabrali kiedyś w wyniku trzeciego rozbioru Polski, co okazuje się, że Księstwo Warszawskie powiększa się o nowe terytoria. Co się dzieje dalej z Polakami? Co się dzieje dalej z Napoleonem? Historię następną, tą dalszą poznamy w przyszłym tygodniu. Na dzisiaj tak króciutko, bardzo chciałbym Wam podziękować za tę lekcję i życzę Wam wszystkiego dobrego, zdrówka, do usłyszenia, pozdrawiam.